W tej audycji porozmawiamy o tym, jak skalibrować monitor takim urządzeniem, czy kalibracja jest potrzebna, co to jest kalibracja i w końcu, czy można zrobić kalibrację na oko bez takiego urządzenia. Zapraszam. Witam Cię bardzo serdecznie. Oto jak będziemy kalibrować ten monitor. Program odpala się i pokazuje właśnie takie coś, co widzisz, z napisem Spyder dwa. To urządzenie tajemnicze, które wcześniej Ci pokazywałem, nazywa się Spyder dwa. Ten program, nie wiem dlaczego, na moim komputerze dosyć długo się uruchamia, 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 ale zaraz przejdzie do faktycznie do mięsa. Proszę bardzo. To nie jest rzut ekranu, ponieważ zaraz zobaczysz to urządzenie. Gdybym zrobił rzut ekranu, nie byłoby go widać. Ten program pytał różne rzeczy. Ja po prostu przycisnę Next. Wyjaśnia jeszcze różne rzeczy. Przyciskam Next. E, chyba mi troszeczkę zajęło czytanie. I on odpytuje o różne parametry, między innymi gamę, między innymi kolory i tak dalej. I czy chcę to zmienić. Ja, ponieważ kalibrowałem ten monitor wcześniej, zostawiam te ustawienia tak, jak były. Ten monitor, którym, na którym to kalibrowałem, ma tylko jedno pokrętło. Ten program pyta o to pokrętło i potem każe nastawić odpowiednią jasność, tak żeby te białe kwadraty były widoczne jedno od drugiego. Na wideo tego nie widać, ale ja w rzeczywistości to widziałem. I teraz to urządzenie. Troszeczkę przechyliłem ten monitor, żeby mi nie dyndało. Ustawiłem je dobrze i ciach. I co robi ten program? Ten program teraz, możesz mi wierzyć lub nie, ale to jest, tam jest napisane czerwona próbka. On będzie leciał po wszystkich kolorach, jakie może wygenerować monitor. Pewnie nie po wszystkich, po iluś tam. I będzie sprawdzał krok po kroku, jak wygląda czerwony kolor w wykonaniu tego mojego monitora. Już widać, że jest troszeczkę czerwieńszy i on będzie leciał przez wszystkie próbki czerwone, przez wszystkie próbki zielone, przez wszystkie próbki niebieskie, przez wszystkie próbki szare w końcu, czyli od czerni poprzez szarości do bieli. I tym sposobem będzie wiedział ten program i to urządzenie, jak mój monitor reaguje na poszczególne barwy. Umieszczę to w rogu ekranu, ten, ten, ten zrzut ekranowy, żebyś mógł sobie popatrzeć w trakcie, a tymczasem porozmawiajmy o tym, co to jest kalibracja.
Czy kalibrowanie jest potrzebne? Popatrz na te zdjęcia. To jest zdjęcie, w, które zrobiłem moim dwóm monitorom. Ten po lewej monitor, ten o tutaj, jest skalibrowany, ten po prawej nie jest skalibrowany. Użyłem Lightrooma w trybie takim dwuekranowym, żeby wyświetlić to samo zdjęcie na dwóch ekranach. I na, przynajmniej na moim ekranie, nie wiem jak to będzie na wideo, ale widać wyraźnie, że te, ten, ten skalibrowany monitor pokazuje inne kolory niż ten po prawej. Te kolory po lewej są bardziej ciepłe, te kolory po prawej są bardziej, ja bym powiedział, zielonkawe, takie jakieś zimniejsze. To zdjęcie oczywiście wykonałem pod słońce, więc tutaj powinno być ciepło. Taki był mój zamiar, żeby wyświetlić. Zresztą ci, którzy mają D V D okiem Studia w plecaku, to widzieli, jak nagrywałem, jak, jak robiłem to zdjęcie i widzieli, że miałem kłopoty tam z tą ilością światła, ale generalnie to światło było przy zachodzie, to, to jest światło słoneczne, ono jest przy zachodzie słońca robione. Ci, którzy widzieli to nagranie z krążków D V D, to pewnie dokładnie to wiedzą. Natomiast ym, chciałbym dodać jeszcze jedną rzecz, że jeżeli uważasz, że to zdjęcie po prawej wygląda lepiej niż to zdjęcie po lewej, to to <laughs> twoja opinia nie ma znaczenia jak gdyby, bo ma znaczenie to, że to zdjęcie po lewej na czyimś innym monitorze będzie wyglądało zupełnie inaczej. Jeżeli nawet ci się podoba bardziej to po lewej, po, po prawej, przepraszam, mam kłopoty z prawą i lewą stroną. Jeżeli nawet uważasz, że to zdjęcie po prawej, o to, kolorystyka jest jego lepsza, to to nie ma znaczenia, bo jeżeli wyświetlisz ten sam, ten, to samo zdjęcie na innym monitorze, to kolory będą zupełnie inne. Także jeżeli ta kolorystyka ci się nie podoba, to powinieneś korygować tą kolorystykę, żeby utrzymać taką, która ci się podoba, bo jest szansa, że na skalibrowanych monitorach te kolory będą wyglądały dokładnie tak samo. Popatrz jeszcze na inny przykład. To jest znowu zdjęcie Zuzy, które to też ci, którzy mają D V D okiem Studia w plecaku, widzieli, jak to robiłem to zdjęcie. Tutaj oświetlenie było z góry i tam miałem kłopoty, bo ze mnie się śmiali Zuza i nasz operator Adaś się ze mnie śmiali, bo przymocowałem to tą parasolkę u góry taśmą, którą miałem przy sobie. Zresztą, no nieważne. Co chciałem powiedzieć? Znowu tutaj kolory po lewej stronie i po prawej stronie są inne. Po lewej stronie są cieplejsze, są dobrze skalibrowane. Po prawej są takie, ja bym powiedział, że dziwne, bardziej zielonkawo-niebieskie, przynajmniej u mnie na ekranie tak widać.
Tutaj inne zdjęcie, znowu widać na oko różnicę. I teraz tutaj zobacz, to są, to jest z, też zdjęcie z filmu, też z D V D Okiem Studia w Plecaku. To zdjęcie było przerażającego draba i teraz po prawej stronie ten kolor zielony wyszedł taki przyjemny. Na tym moim nieskalibrowanym monitorze, akurat na tym, ten kolor wyszedł taki zielonkawy. A po, po lewej stronie, na skalibrowanym, wyszedł taki, jaki chciałem, taki zgniły zielony. Nie było moim zadaniem tutaj na tym zdjęciu zrobienie zdjęcia, które by miał ładny zielony, tylko zgniły, zgniły, zgniły zielony. I tak właśnie chciałem taki kolor mieć. Natomiast gdybym nie miał skalibrowanego monitora, zobaczyłbym taki kolor i zaczął kręcić suwakami, żeby mieć taki zgniły zielony, co na innych monitorach by zaowocowało jeszcze innym kolorem. Spójrzmy jeszcze inny przykład. To jest akurat przykład z programu Portrety Studia w Plecaku i ci, którzy mają ten program, to widzieli dokładnie, jak, jak to zdjęcie było robione. I spójrz na, na przykład na kolor tego okna z tyłu. Tu jest taki niebieskawo-czerwonawy, trudno mi nawet znaleźć określenia, tu jest taki bardziej bladawo-czerwonawy. Zobacz na ten czerwony fragment tutaj, on jest blado-czerwono-różowy tutaj, a tutaj jest intensywniejszy. Napój jest też intensywniejszy żółty kontra mało intensywny żółty. I znowu, jak to zdjęcie Ci się lepiej podoba, to wcale nie znaczy, że ono wyświetlone na innym monitorze nie będzie wyglądać inaczej. Co więcej, gdyby to zdjęcie było wyświetlone na innym monitorze skalibrowanym, wyglądałoby tak. Zobaczmy jeszcze inne przykłady. Zobacz na Zuzę bluzki, bluzkę Zuzy, tutaj jest fioletowa, tutaj jest taka mniej intensywnie fioletowa. I tych przykładów mógłbym mnożyć, natomiast myślę, że dowiodłem Ci, że zdjęcie, to samo zdjęcie wyświetlane na różnych monitorach może wyglądać zupełnie inaczej. Co to jest kalibracja monitora? Jak już widziałeś, wszystkie monitory, to znaczy większość z nich, można powiedzieć, że wszystkie, wyświetlają kolory w różny sposób. A kalibracja jest procesem takim, który zapewnia, że ten sam kolor jest wyświetlany na każdym monitorze w taki sam sposób. Jak to jest robione? Wszystkie obrazki, które są zapisywane w komputerze, są zapisywane w systemie R G B. To nie jest prawda tak do końca, są różne inne systemy, ale nawet jeżeli to nie jest prawda, to prawdą jest to, że komputer porozumiewa się z monitorem za pomocą systemu R G B. Czyli monitor, komputer mówi teraz do monitora, teraz wyświetl kolor numer sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia siedem, trzynaście.
I monitor odczytuje te wartości i ten pikselek nabiera takich właśnie kolorów. Ponieważ wiemy, że te same wartości liczbowe generują różne kolory na różnych monitorach, więc dokonuje się taka sztuczka. Komputer przed wysłaniem tej wartości, na przykład sto dwadzieścia dziewięć zero zero, e, odczytuje taką specjalną tablicę, która jest nazwana profilem barwnym i z tej tablicy dowiaduje się, że jak chcemy uzyskać kolor numer sto dwadzieścia dziewięć czerwony na tym konkretnym monitorze, to nie trzeba mu wysyłać sto dwadzieścia dziewięć, tylko trzeba mu wysyłać na przykład sto dwadzieścia. I w ten sposób komputer troszeczkę oszukuje, to znaczy wysyła do monitora inne troszeczkę wartości niż są zapisane w plikach J P G na przykład. Można o tym myśleć nie jako o wartościach R G B, tylko jako numerach kolorów, które ma wyświetlić monitor. I dokonuje się takie, takie tłumaczenie z tego, co jest zapisane w, z numerów, które są zapisane w obrazkach J P G, na faktyczne wartości kolorów, które są wyświetlane na monitorze. Ot i cały patent, jeżeli chodzi o kalibrację. Czy można skalibrować monitor na oko? Są takie programiki w Windowsach i gdzieś, które pokazują jakieś takie obrazki, które trzeba mrużyć oczy, patrzeć na nie z daleka i coś tak, takie, takie różne rzeczy robić. I to oni nazywają chyba kalibracją monitora. Czy można zrobić na oko kalibrację monitora? Hmm. Zastanówmy się, czy jesteś w stanie powiedzieć, jak kolor czerwony numer sto dwadzieścia pięć ma wyglądać, tylko patrząc na ten monitor? Nie, nie jesteś w stanie. Żebyś nie wiem jak patrzył, to i tak nie będziesz wiedział, czy to jest ten właściwy czerwony, który będzie gdzie indziej. Dlatego na oko niestety nie zrobisz kalibracji. Bardzo mi przykro, jeżeli chcesz zrobić kalibrację, to musisz mieć takie urządzenie. A skoro już mówimy o tym urządzeniu, to mam taki wspaniały pomysł, że kalibrację powinno się dokonywać raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc. To nie jest proces jednorazowy, że się kalibruje monitor i koniec, bo te monitory się starzeją, kolory się wypalają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ja co jakiś czas trzeba kalibrację powtarzać. Niektórzy mówią, że trzeba co dwa tygodnie, niektórzy mówią, że co miesiąc. Ja kalibruję co miesiąc, ale skoro kalibruję co miesiąc, to znaczy, że przez dwadzieścia dziewięć dni ten kalibrator u mnie leży w szafie. Nic się z nim nie dzieje. I wpadłem na taki pomysł, że jeżeli masz jakichś zaufanych kolegów, pewnie nie więcej niż czterech, to możecie się złożyć Kupić jeden kalibrator i go sobie pożyczać nawzajem. To znaczy, jeżeli jesteście współwłaścicielami, to tylko przekazywać raz na tydzień. Jeżeli będzie takich czterech, to jeżeli damy jednemu pacjentowi, jednemu wspólnikowi tydzień, to powinien zdążyć sobie skalibrować monitor. Tym sposobem można obniżyć cenę kalibratora o jedną czwartą. Jeżeli będzie was siedmiu, to do jednej siódmej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pomysł mi się wydaje super, ale nie można przesadzić z ilością wspólników, bo jak się przesadzi, to oni oczywiście nie oddadzą i nie zdążą. Ten nasz programik już przelatuje przez ostatnie fragmenty, przez kolory czarne i białe, wyświetla coś takiego. Trzeba zdjąć teraz ten kalibrator ze screenu i wyprostować oczywiście screen. I trzeba nazwać jakoś ten profil, czyli tą tablicę, gdzie są zawarte numery kolorów kontra numery R G B, które powinien wyświetlić nasz monitor. Ja mam taki system, że nazywam to, tą nazwę tego profilu, daję na przykład kwiecień dwa tysiące dwunasty, coś takiego. I jeszcze ten program pozwala nam porównać kolory przed kalibracją i po kalibracji. Przed, po, przed, po, przed, po. Jedynie możesz się domyślać, która jest przed, a która po. I to kończy proces kalibracji. I teraz mój monitor jest skalibrowany.
A jeżeli nie czytałeś jeszcze darmowego e-booka jak zrobić zdjęcie ładnej dziewczynie, to wejdź teraz na studio w plecaku kropka p l i tam można za darmo zamówić sobie tego e-booka.